Proszę Państwa, teraz tak. Lecę do Was. Zaśpiewamy wspólnie piosenkę przy stołach. Zostajemy wszyscy na miejscu. Szła dzieweczka do laseczka, znamy? Jak tam zwrotka była, bo ja zapomniałem, słuchajcie, mam krótką pamięć. Chyba było tak. Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego. Dobrze, tak jest zwrotka. Z tym, że ja zmienię refren i zaśpiewamy tak. Na lewo, na prawo, w górę i w dół. Tak jak będziemy wykonywać, tak jak będę śpiewał, tak wykonujemy zadanie, czyli na lewo, na prawo, w górę i w dół. Do przodu. Trzymamy się za rączki i wykonujemy ruchy. Czy to jest jasne? Kochani Państwo, lecimy. Szła dzieweczka do laseczka. Pomóżcie mi zwrotkę na początek. Uwaga! Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego. Do zie. Aha, do zie. A co było dalej? I na pod. Aha. Dobrze, stop, stop, egzamin zdany. Proszę Państwa, ruszamy z aranżacją, z zespołem. Gramy i śpiewamy. Najpierw wszyscy się łapiemy za rączki, na lewo, na prawo. Wszyscy się ruszamy przy stołach, super. Bujamy się. Lewa, tak jak po mojej lewej goście weselni, super. Prawa, bierzcie przykład z lewej. Pamiętajcie, słuchamy jak śpiewamy refren, tak? W refrenie będzie, refren będzie najważniejszy. Zwrotka normalnie i... Szła dzieweczka do laseczka, do... A prawa? Aha. Do zie. I dalej, napotkała. Napotkała myśli. Bardzo. Bardzo. I teraz uwaga i... Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. Do przodu, do tyłu. Ale cała sala się bawi. Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Dobrze, super, jeszcze raz, w górę i w dół. Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. Super, tam łapiecie, już też jest ok. Lecimy dalej. O mój miły myśliweczku, bardzo ci. Ale zapraszamy zaraz parę młodą. Bardzo ci. Głośno i bardzo ci. Super.
Dałabym ci chleba z masłem. Prosimy zaraz parę młodą do nas na salę. Super! Ale mi już zjadła. Super! Ale mi już zjadła. Lecimy, uwaga! Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. Jeszcze raz. Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. Brawo, jeszcze jedna zwrotka i refren, uwaga. Lecimy. Szła dzieweczka do... Cała sala śpiewa z zespołem, wszyscy się bujamy na początku. Cała sala się buja, bujamy się. Nawet ja się bujam. Dobra, super wam idzie, no. I napotkała myśliweczka. Napotkała. Bardzo ładnie, cudownie jesteście, super, naprawdę. Aha. Bardzo ładnie. Jeszcze raz. Bardzo szwarnego. Uwaga, na koniec i... Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. Jeszcze raz. Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. No brawo, super, 5 plusem. Jak się bawi, jak się bawi, wesele. Jak się bawi, tak się bawi. Jak się bawi, jak się bawi. A jak się bawi wesele? A zróbcie jakiś hałas.